Hej, cześć, siemano, ja jestem Hawajes i witam was w drugim odcinku z mojej nowej serii na tym kanale, mianowicie, yy, mianowicie Pokój Gracza dwa tysiące dwadzieścia jeden, tak. Będzie to seria, która będzie się pojawiała co rok, odsłona jej, jakoś zawsze w kwietniu. Poprzedni odcinek zmieniłem jego nazwę, bo postanowiłem, że zrobię sobie taką miniserię po prostu. I zmieniłem nazwę na Pokój Gracza, tak. I po prostu będzie to miniseria, która będzie się pojawiała zazwyczaj w kwietniu, bo poprzedni odcinek pojawił się siódmego kwietnia, a jak to nagrywam, mamy dwudziestego pierwszego kwietnia, ale pomyślałem, że wrzucę jakoś na maja, może na pierwszego lub też coś takiego, ale to jeszcze nie wiem. Yy, co, pamiętajcie zostawić łapkę w górę, yy, subika i to chyba w sumie tyle yy, z tego wstępu. No możecie też napisać miły komentarz, no i co, to tyle, nie będę już w sumie wam przedłużał, zapraszam do oglądania. No a więc ym, wchodzimy i kurde, przepraszam, w sumie nie pomyślałem, pewnie y, echo było, czy jak to tam się y, nazywa, co. Y, kurde, pierwsza zmiana dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy, przestawiłem sobie mieczyk, tak. Tak jak w poprzednim y, vlogu. No i to chyba y, tyle. O, tak jak widać tutaj y, y, laptop mój, tak. Ale do niego zaraz przejdziemy. No co jeszcze? Y, nowy fotel sobie kupiłem. Ale no stary y, został. No bo po prostu mi się przydaje, jak ktoś tam se przyjedzie czy coś, to tutaj pyk. Ym, I takie coś było, tak jak wiadomo, troszeczkę tutaj y, materiał się tak niezbyt popsuł, y, znaczy tak niezbyt popsuł, tak. No materiał się trochę popsuł, ale jest względnie dobry. Y, no i co? Y, co się w sumie jeszcze z takiego, co wam mogę pokazać w sumie? Y, no to tak. Y, tutaj mam, kurde, y, zestaw narzędziowy, o kurde, przepraszam troszeczkę. Ym, promocja dla firmy, co, to jest to za, to jest ten pojemnik na narzędzia z niej. Y, no. Y, tutaj trzymam różne gierki, ja oczywiście wielki fan, ym, kurde, teraz będę hałasował. Y, wielki fan farminga, mam wszystkie dodatki, o, tak jak widać. Y, jak chodzi o piętnastkę, oczywiście mam wszystkie dodatki, o, pyk, pyk. Y, tutaj mamy Holmera, J C B, w ogóle to akurat od kolegi odkupiłem. Ale to, to kupiłem sobie samemu za trzydzieści złotych.
I no i tak jak już mówiłem kiedyś, może, możecie się szykować na powrót o y, tej gry, y, bo też kupiłem. Wiem, że możliwe, że niedługo wyjdzie i tak nowy farming, ale y, mi to nie przeszkadza. O, tutaj mam taki preparat, y, akurat to tylko do czyszczenia monitora, tam tutaj trochę bałagan, y, pan Sobieski, tak. Y, no co, y, tutaj lampka się zbytnio y, nie zmieniło nic. Y, do laptopa zaraz też przejdę, tak jak mówiłem tutaj o. Y, tutaj tak trochę se kolekcjonuję różne rzeczy. Y, do puszeczek y, doszedł inny Mountain Dew, bo znalazłem taką puszkę w takiej samej wielkości, bo wcześniej była mniejsza. No i dwa szampany z Sylwestra i nie tylko. Tutaj kolekcjonuję se, y, mam statki z nadmorza, y, tam też czapeczkę, jakiś inny ozdobny, pudełko. I tam nie wiem jak to wam pokazać, tam jest pudełko po laptopie z ładnym logiem Omena, nie wiem dlaczego, ale podoba mi się to logo. Y, tutaj są y, nie strzałki, tylko bełty do kuszy, to jest jak to tam y, historyczna ta. Y, tutaj mam tą y, kotwicę, no tutaj książki trzymam. Y, tutaj atlas z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, najstarsza moja książka, hyhy, no. Tak, nie mam starszych książek, y, bo względnie nie czytam w sumie, no, hyhy. Y, no co jeszcze mogę wam w sumie pokazać, tak zanim przejdziemy. Tutaj wam wszystko chyba pokazałem. Jeszcze wam kurde pokażę, bo ostatnio nie wiem dlaczego ja mnie wzięło na kolekcjonowanie pudełek, tak. O, tutaj przesuniemy, o, może przesuniemy fotel. I tak, tutaj kurde, yy, yy, też to jest taki mały spoiler, wam pokażę. Yy, poprzednia myszka, co miałem, się niestety popsuła, teraz mam yy, taką i też przepraszam, a to w sumie zaraz powiem. Ja, mianowicie to jest Fury Hunter dwa zero, yy, w nazwie dwa zero, no bo jest U S B dwa zero. Yy, kupiłem też moje wymarzone głośniki, co chciałem, Fury Cirque Touch, Cirque, la, znowu pewnie coś przekręciłem, no ale takie głośniki Fury. Yy, dysk sobie kupiłem zewnętrzny, yy, mikrofon, kurde, yy, bo potrzebowałem. I w sumie jestem nawet zadowolony z zakupu. Yy, co, yy, tamto co tam jest na, na dole, yy, zaraz wam zaspoileruję, albo w sumie pokażę wam. Yy, pyk, yy, pyk, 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 pyk. Yy, kupiłem sobie, to jest podkładka chłodząca tej oto firmy, której nie będę wypowiadał, bo przekręcę jej nazwy i znowu będą kurde mnie, no, ale dziękuję, że mnie poprawiliście też, no.
Yy, tutaj tak jak widać, o, yy, taka podkładka, o, i chłodząca pod laptopa. Ja jestem typem osoby, co no ja wolę i se czyścić laptopa i trochę tą podkładkę mieć i co, dobra, to se później posprzątam. I teraz przechodzimy do laptopa, tak no. A jak chodzi o laptopa, to se Hawajes, kurde, już y, usiadł. Y, tutaj jest ta owa podkładka pod laptopa y, tej firmy, którą tam widzieliście. Y, no tutaj się mogę różne rzeczy sobie powłączać, ale to jego nie będę pokazywał, bo po prostu nie wiem dlaczego, to nie jest przez te głośniki, co sobie kupiłem. Yy, tylko po prostu ja sobie jeszcze kupiłem, właśnie tam wszystko podlinkuję. Ale zacznę pierw tak. Klawia... Albo dobra, mikrofon, jak już nakręciłem. Yy, mikrofon tej oto firmy, yy, o. Yy, wam wszystko tam podlinkuję ładnie. Yy, zrobię taką prawdziwą specyfikację wraz z peryferiami, bo akurat tutaj jest mój stary mikrofon, cały czas go mam. Yy, no, kurde, mogę pokazać, pyk. Cały czas go mam, on będzie jako pamiątka kanału, jej. Mam taki chory plan, jak chcecie, to będę mógł to nagrać. Zrobimy złotą statuetkę z mikrofonu i wezmę, kupię złoty jakiś spray, farbę w puszce złotą i możemy to pomalować. I to będzie, kurde, nie wiem, czy ten mikrofon będzie jeszcze wtedy działał, ale no. Będzie jako taka ozdóbka, pamiątka czy coś, chłe chłe. Yy, no. Jak chodzi o myszkę, to już mówiłem, jest to Fury Hunter dwa zero. Yy, no myszek dobrze działa. Tutaj mi się troszeczkę ubrudził, ale to może nieważne, oj, bo zara, bo zara wyłączę. Mamy tutaj te do cofania i tego, te klawisze dodatkowe. Ja z tego nie korzystam, no ale można sobie podpisać na przykład, nie wiem, tutaj można do C S a sobie zrobić flasha, tak jak y, y, mój kolega ma. Pozdrawiam, Witek Games, no. Ym, no tutaj się świeci w ogóle. Myszek taki w miarę podstawowy. Tutaj mamy też, zmieniamy sobie y, prędkość odtwarzania tego. Y, myszek jest dobry, tylko ostatnio miałem problemy, to mogę powiedzieć, z... No ze scrollem miałem problem, ostatnio trochę się zacinał, ale poza tym bardzo dobrze mi służy, a tamten, a tamta poprzednia myszka była dosyć duża, nazywała się Fury Predator czy coś takiego. Ja nie pamiętam, a tak, jak lewy czy tam prawy klik, tutaj wiecie, o to mi chodzi, mi się zaciął. Oj, wyłączyłem. Zaciął mi się i po prostu no wywaliłem ją, bo nie, nie chciałem takiej myszki do grania. Bo w Minecraftach to się średnio budowało, no. Jak chodzi o y, klawiaturę, wiem, troszeczkę brudna. Jest to klawiatura też marki Fury.
Nie pamiętam, ta klawiatura się chyba nazywała Fury Tornado? Nie, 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 przepraszam, nie Tornado, tylko H, H, H coś tam. H, H coś tam, wam podpiszę. No jest to taka klawiatura, y, y, nie wiem z jakimi przełącznikami, mnie takie rzeczy na razie nie interesują. Może kiedyś wymienię, ale na razie nie zamierzam, no bo w sumie klawiatura mam już ją może z ile lat? Dwa, trzy teraz będzie. Tutaj wszystko działa, te, te takie świecące, te no jedynie co, wy to może lepiej widzicie, ale, ale, ale jak jest jasno w miarę w lato, to ta klawiatura słabiej świeci od tej na przykład co mam w laptopie, o, tak jak widać, słabiej świeci. No, opcja zablokowania przycisku Windows, mamy F N, przełączamy różne rzeczy. No, klawiatura mi dobrze służy, no tylko troszeczkę jest pobrudzona, może ją sobie kiedyś wyczyszczę. Przez te lata, z której nie korzystałem, no to tutaj niestety troszeczkę się tak ugina, ale to tak patrzyłem na recenzję, to każdy tak model ma, że tutaj się tak dzieje, że taka nie do końca jest wiadomo. No, wszystko mi, wszystkie klawisze działają, bo ja nie jestem typem gracza, co się rejżuje na klawiaturze, w sumie nigdy nie miałem okazji, hyhy. No, tylko tutaj mi się może coś na wsadzie, takie rzeczy mi się zrobiły, albo tutaj się ubrudziło, albo tutaj mi się kiedyś slime wylał, nie pytajcie dlaczego. No. Mikrofon, myszkę, klawiaturę mamy za sobą. No to głośniki już mówiłem, jest to Fury Syrktać, tak, chyba dobrze mówię. No co, głośniki jak głośniki, mają opcję regulacji nie tym takim, jakby to nazwać, co tutaj pokrętłem, tylko mamy, ja z tego nie korzystam, mamy pod spodem takiego pila, pi, pilocika fajnego, a tutaj są stare głośniki, też je gdzieś trzymam jeszcze. I stara myszka, tak? No i ta podkładka stara to też tu, teraz tutaj na boku jest, bo to wygląda tak, jak Hawajes se siedzi, tak jak teraz. Skończę sobie nagranie, biorę sobie mikrofon i sobie go stawiam tutaj i sobie tak, yy, no i tutaj sobie po prostu leży, żebym tutaj miał wygodniej, tak. Yy, no głośniki działają bardzo dobrze. Yy, jest dobra jakość audio, tylko niestety U S B mi troszeczkę szwankuje. Yy, ale to zaraz wytłumaczę dlaczego, bo ja mam U S B inne troszeczkę, ale zanim U S B wam jeszcze pokażę, tutaj troszeczkę bajżrus robimy. Gdzie, gdzie on jest? Pewnie nic nie widzicie teraz, kurde. O, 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 jest. To jest ten dysk, o którym mówiłem, S S D pięćset gigabajtów, zewnętrzny, tak.
No. No co mogę powiedzieć? Jak ktoś nigdy czegoś takiego jeszcze nie miał, a się ciekawi, jak to działa, no to po prostu mamy, to działa tak jak y, zwykły pendrive, mamy większe po prostu takiego pendrive'a dużego z pojemnością pięćset gigabajtów, no. Y, a co do tego, dlaczego mi te głośniki, y, kurde, lagują, hałasują, czy nie wiem jak to nazwać, no to wam zademonstruję, co się dzieje. O, włączyłem teraz podkładkę i ja nie wiem, co się dzieje, ale to względnie ja, test, ja sobie przełączałem też te głośniki z tego U S B zwykłego na inne. No, no i wracając do tematu tych głośników, no to yy, one dobrze działają, bo ja je podczepiałem sobie tutaj pod U S B laptopowe z laptopa, z płyty głównej i one nie robią takich rzeczy, nie, nie hałasują w taki sposób, tylko normalnie rejestrują dźwięk i go przesyłają, tak? Pewnie źle powiedziałem, ale nieważne, no okej. Bo ja mam takie y, U S B, nie wiem jak to się nazywa, taki hub U S B. To wam też podlinkuję, ale ja tego tak szczerze nie polecam, muszę coś innego kupić, bo to jest naprawdę... Yy, ja nie wiem, czy to coś przez ten kabelek, co tutaj łączy, czy ja nie wiem, co to się z tym dzieje. Yy, no, jak chodzi o laptopa, yy, to chyba wszystko. No, system to tam nie, nie pokazywałem ostatnio. Yy, no, no możecie wpaść yy, na Hawajesa, zapraszam, tak. No w sumie już weszliście, jak patrzycie ten odcinek yy, na kanał, tak. Yy, no i co, to chyba tyle. No procesor to tam ta sama specyfikacja, tak jak w tamtym roku. I piątka dziewiątej generacji, Nvidia GeForce, yy, GeForce tysiąc sześćset Ti, no, karta. Yy, no i tutaj to już pokazywałem, fotel yy, taki oto. Yy, miało być Diablo, ale się nie udało. Ale zamiast Diablo jest taki, bez żadnego znaczka, no mi pasuje, bo jest to mój taki pierwszy fotel chyba taki poważniejszy, no to on tutaj ma, y, też y, mogę y, początkującym graczom y, polecić jak najbardziej, no bo on jest w miarę dobry, tylko troszeczkę mi się tutaj, ale to moja wina, że sobie tutaj o biurko i mi się trochę tutaj rozwaliło już. Y, no i troszeczkę podłokietniki po, po to, co wam pokazywałem, dlatego mam tutaj cały czas zestaw narzędziowy, bo muszę sobie cały czas te podłokietniki podkręcać, bo one mi się luzują. Ale poza tym to muszę przyznać, że fotel jest bardzo dobry. Tutaj mamy poduszki, regulacje niżej, wyżej, to samo tutaj. Ja, ja się już przyzwyczaiłem, ale mówię wam, że na początku to ma nie dziwne uczucie.
No i tutaj już nie będę chyba... A, to nie ta strona, o tutaj. Yy, wiadomo, tutaj mamy góra, dół, ta wajcha i ta wajcha jest, a, i ta wajcha jest tego. Możemy się tak to rozłożyć, o kurde. O kurde, nie działa, o teraz działa. Pyk, oj, możemy się tak oto rozłożyć, ale nieważne. No i mamy tutaj taką oto też poduszkę jeszcze z przodu. Ja niekiedy to rozkładam, ale to tylko to. No i co? Sądzę, że to by było na tyle w tym odcinku, w tym vlogu. Zobaczymy się w kwietniu w dwa tysiące dwudziestym drugim. No co, no jak chodzi o vloga, to się zobaczymy. A to to będą nadal odcinki. Zapraszam też na Hawajes dwa zero. No co, sądzę, że to by było na tyle. Elu!